Wyglądało to miejsce. Ta brama, co widzimy, to jest teraz Die Zeit. A ten zamek to jest właśnie tutaj. Te kamienie. Było to olbrzymie. Herb Matki Bożej. Że tutaj jest właśnie, jesteśmy na tym najważniejszym miejscu świata, gdzie są szkoleni wszyscy. Donald Tusk otrzymał tutaj nagrodę Die Zeit 2 grudnia 2019 roku. Był to rok zakończenia pewnego programu 200, nie, 527 lat zaprogramowanych dla przejęcia władzy przez arystokratów świata, którzy mieli program 12 października 1492 roku, że wykształcą dzieci jako kapłanów i jako lekarzy. 527 lat, no to jest właśnie rok 2019. W tym było już zrealizowano do końca, bo właściwie arystokraci świata panują na całym świecie, a szczególnie w ich państwie Izraelu. Rabin Lau, Izrael Lau, uważa się za potomka w 37. pokoleniu Saula Wala, wybranego w Lublinie przez Żydów jako króla Polski w nocy z 17 na 18 sierpnia 1587 roku. W tym samym czasie wybrano 44. króla Polski, który rządził 44 lata. Zygmunt III Waza. Był również królem Szwecji. Jego żony były potomkami Jadwigi Wittelsbach z Dachau. Przybyła również ich kuzynka z Monachium, Klara Wittelsbach, święta karmelitanka bosa, która wysłana została z Sobieskiego rodzicami na fundację Karmelu we Lwowie. Marianna Marchocka, sługa Boża, która musiały karmelitanki uciekać, bo przybyli Tatarzy. Dlatego też jest fundacja w Warszawie Marchockiej, gdzie zmarła.
No i a Klara Wittelsbach była przełożoną karmelitanek w Krakowie. Ufundowała również kościół świętego Marcina, gdzie teraz są protestanci. Jan Kazimierz, jej krewny, po koronacji 17 stycznia na Wawelu w 1648 roku przybył pieszo do karmelitanek, do kościoła świętego Marcina, gdzie dziękował siostrom za modlitwę, jak również dziękował siostrze Mariannie Marchockiej za to, że mógł zwyciężać. Jan Kazimierz, potomek Jadwigi Wittelsbach z Dachau, której wnuczką była święta Jadwiga Śląska. Był często za granicą, był również w Hamburgu. Jak wracał z Francji, gdzie był uwięziony. Tutaj poznał króla Danii, dziadka króla Polski Augusta II Sasa. I potrzebował król duński, Fryderyk, dziadek króla Augusta II Sasa, potrzebował pomocy Polski, więc zgodził się 16 maja 1658 roku na fundację kościoła świętego Józefa w Hamburgu na Wandsbeku, na Altonie. Tam, gdzie umarł, na cmentarzu żydowskim jest pochowany dziadek największego apostoła Eucharystii, naszego niezwykłego pośrednika do nieba, Hermana Cohena, Augustyna Marii od Najświętszego Sakramentu. Urodził się w Hamburgu 10 listopada, znowu 10 listopada 1820 roku. Wnuk rabina Rafała Cohena z Poznania. Jego dziadek przyjechał tutaj do Hamburga jako rabin Hamburga, Wandsbeku i Altony dokładnie 4 lipca 1776 roku, kiedy powstała Ameryka. To były urodziny dla nieba, zmarłego tutaj w klasztorze świętego Anskara, świętego Benedykta V. A potem 4 lipca 1200 roku urodził się 192 papież Celestyn V, który zrezygnował z korony papieskiej dokładnie 10 grudnia 1294 roku, kiedy w Oliwie przekazano Pomorze Gdańskie dla umożliwienia koronacji króla i królowej Polski 26 czerwca w 1295 roku. I tego dnia domek nazaretański znalazł się w Loreto. Dlatego też tak Matka Boża lubi nowennę loretańską, o której przypomniała w Ingolstadt Jakubowi Rem. Jakub Rem był w nowicjacie razem ze świętym Stanisław Kostka. Święty Stanisław Kostka,
Ein Menschen mitbringen will.
kuzyn Kostków, którzy admirała Kostki z Pucka.
Kann ich ganz Ja, ich brauche, glaube ich, nur 35 Minuten.
Również jego rodzina to była rodzina króla Michała Korybuta Wiśniowieckiego, który został otruty 11 listopada 1673 roku we Lwowie, kiedy święty Stanisław Papczyński widział zwycięstwo króla Jana III Sobieskiego pod Chocimiem. Tych dwóch polskich królów urodziło się na Polesku. Jan III Sobieski 17 sierpnia 1629 roku, a Michał Korybut Wiśniowiecki 31 maja w 1640 roku. Ich pradziadkowie byli kuzynami. Zamoyski, założyciel Zamościa, był kuzynem młodszego od siebie Stanisława Żółkiewskiego, założyciela Żółkwi. Ale już przecież wcześniej, od 1587 roku, Żydzi rządzili jako król Polski, Saul Wal i jego potomkowie. Także, ponieważ byli często bankierami i wedle tej recepty chcieli przejąć władzę, kształcąc się jako kapłani, jako lekarze, tak właśnie robili. A potem akcja Jakuba Franka. Ci, którzy się ochrzcili, otrzymywali szlachectwo. Więc Jakub Frank, Żyd, miał dwa chrzty. Jeden we Lwowie, tam gdzie oddał Polskę i Litwę Matce Boskiej 1 kwietnia nasz król Jan Kazimierz. Tam był chrzest Jakuba Franka 17 września, a potem drugi chrzest 18 listopada w Pałacu Saskim w Warszawie. Ojcem chrzestnym był nieszczęśliwy król August III Sas, prawnuk króla Fryderyka, który tutaj był w Hamburgu, rządził tutaj w tym kościele w tym czasie w 1806 roku, jak rozbili wielką katedrę, bo po prostu Królestwo Rzymskie likwidowali 6 sierpnia Przemienienia Pańskiego. To tutaj w tym kościele umieszczono stajnie i konie Francuzi umieścili. Cały dwór królowej Francji, która była prawnuczką polskiej królowej, która była francuskiej, polskiej królowej Eleonory, która miała ślub na Jasnej Górze razem z Michałem Korybutem Wiśniowieckim. Ich dwór był tutaj. I był tutaj kardynał, ostatni kardynał, który był opatem w klasztorze świętego Michała Archanioła we Francji, na wyspie, gdzie Michał Archanioł się objawił 16 października 708 roku. Podczas rewolucji zamienili ten klasztor na więzienie. Do Hamburga przybył opat, kardynał. Mieszkał przy kościele świętego Józefa, cały jego dwór. Umarł w Hamburgu 17 czerwca 1806 roku. Znowu 4 lipca został pochowany w Mecu. 4 lipiec. Mamy słynne likwidację Sikorskiego, katastrofy samolotowej. Ale tego dnia to był jedyny dzień, gdzie nie był z nim mason Ratinger. Mason Ratinger z Krakowa, który z Zamojskim działał. Ale również tego dnia, 4 lipca, założono Instytut Piłsudskiego w Nowym Jorku.
4 lipca. Tutaj Die Zeit organizował, finansował również Ramadan dla Arabów. To było chyba w 2016 roku. Jest to rok 2016, kiedy w Brukseli 22 marca wybuchły 3 bomby. Rocznica likwidacji 66 Polaków, w tym Bronisław Komorowski. Przy egzekucji zaplanowanej był dziadek Tuska, który się urodził w dniu objawienia się Matki, nie, w dniu urodzenia Łucji. Łucji. Dziadek Tuska, jest jego napis w Neuengamme 24 września 1939 roku, a potem był, nie, w Stutthofie ten napis jest, a potem był w Neuengamme. Jego szef, Pauli Pawłowski, został skazany na karę śmierci 3 maja 1946 roku, kiedy tutaj w Hamburgu urządzono obozy koncentracyjne, ale organizowali je Anglicy. 8 września w 1947 roku przywieziono do Hamburga statek Exodus 47. 11 lipca, jak zwykle 11 lipca, załadowano 4,5 tysiąca Żydów na statki w Montpellier, zawieziono ich do Hajfy. Tam statki ostrzelano. Zmieniono nazwy 17 lipca 1947 roku na Exodus. Przewieziono ich do Hamburga, do obozów koncentracyjnych w Lübece. Było już to po powrocie księdza Józefa Woźniaka z Hamburga. Ksiądz Józef Woźniak urodził się w Hamburgu 7 lutego 1913 roku. Z rodzicami pojechał do Polski, do Ostrowa Wielkopolskiego. Tam ukończył szkołę i ukończył seminarium duchowne 3 czerwca w 1939 roku otrzymał święcenia kapłańskie z rąk Hlonda. Jego pierwsza placówka była Wińska, były klasztor cysterek ufundowany przez babcię świętej Jadwigi, nie, przez wnuczkę świętej Jadwigi Śląskiej, czyli praprawnuczkę Jadwigi Wittelsbach, zmarłej w Dachau.
16 lipca 1176 roku. Dlaczego to takie ważne? Bo to nie ma przypadków. Tylko że teraz jest wszystko zakłamane. Przejęli władzę, tak jak widać. Nie ma prawdy i nie będzie prawdy. Dlatego, że wymienili całe społeczeństwo. A największym reżyserem tej całej wymiany jest Andrzej Wyszyński. 111 tysięcy Polaków, likwidacja, to wszędzie jest jego podpis. In blanco, Polaka brać. Akcja w 1937 roku, kiedy wydano encyklikę z troską, z wielką troską, za którą było tutaj pełno ludzi aresztowanych, mordowanych, wsadzanych do obozów koncentracyjnych. Wydał tą encyklikę przy pomocy Piusa XII, czyli Eugenio Pacelli. Wydał Pius XI. Kim był Pius XI? Urodzony 31 maja 1857 roku. W 1918 był jako nuncjusz papieski w Polsce, w Warszawie. Otrzymał tam święcenia biskupie. Jego konsekratorem był, jednym z konsekratorów był święty biskup Pelczar, który urodził się 17 stycznia w 1842 roku. Ochrzczony został 20 stycznia, kiedy ukazała się Matka Boska w drobnego medaliku. Jezu, Święci wszyscy, pomóżcie nam.